Kiedy jestem sam, przyjaciele są daleko, daleko ode mnie, ode mnie. Gdy mam wreszcie czas dla siebie, kiedy sobie wspominam dawne, dobre czasy, czuję się jakoś dziwnie. Dzisiaj noc jest czarniejsza. Oprócz błękitnego nieba nic mi dzisiaj nie potrzeba. Oprócz błękitnego nieba nic mi dzisiaj nie potrzeba. Gdzie są wszystkie dziewczęta, które kiedyś tak bardzo, tak bardzo kochałem, kochałem? Kto z przyjaciół pamięta, ile razy dla nich przegrałem? W gardle zaschło mi i butelka zupełnie, zupełnie już pusta, już pusta. Nikt do drzwi już dzisiaj nie zastuka. Oprócz błękitnego nieba nic mi dzisiaj nie potrzeba. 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 Oprócz góry wysokiej, oprócz drogi szerokiej, oprócz kawałka chleba, oprócz błękitu nieba, oprócz słońca złotego, oprócz wiatru mocnego, oprócz drogi szerokiej, oprócz góry wysokiej, oprócz błękitnego nieba, nic mi dzisiaj nie potrzeba. Oprócz błękitnego nieba, nic mi dzisiaj nie potrzeba.
Takie właśnie są kształty myśli, których nikt nie wymyślił, nie zaprzeczy im nikt, bo nikt ich nie zna, nie dowierzam im sam. Ulatują gdzieś, gdzie czasem mieszkam, dokąd czasem posyłam marzenie, brodzą po kolana we łzach, po szyję w uśmiechach, strumieniem płyną na ziemię. Esy, floresy, fantasmagorie, niewiele tu po mnie, niewiele tu po mnie. Esy, floresy, fantasmagorie, niewiele tu po mnie, niewiele tu po mnie, po mnie, po mnie. Takie właśnie są, takie właśnie są zamyślenia, chwile pragnienia, jasne horyzonty, na cienkiej linii losu na pewno tak, na pewno jest tu sposób, takie właśnie są zamyślenia, chwile pragnienia, jasne horyzonty, na cienkiej linii losu na pewno tak.
Dobry, jak panu się jedzie? Bardzo dobrze mi się jedzie, przyjemnie jest słoneczko. Ile to jest kilometrów? Słucham? Ile to jest kilometrów? trzydzieści parę. A panu? Nie. Ale średnia słaba. Ale średnia słaba, bo siedemnaście
Esy, floresy, fantasmagorie, niewiele tu po mnie, niewiele tu po mnie. Esy, floresy, fantasmagorie, niewiele tu po mnie, niewiele tu po mnie, po mnie, po mnie.
Esy, floresy, fantasmagorie. Niewiele tu po mnie, niewiele tu po mnie. Esy, floresy, fantasmagorie. Niewiele tu po mnie, niewiele tu po mnie, po mnie, po mnie. Esy, floresy, fantasmagorie. Niewiele tu po mnie, niewiele tu po mnie. Esy, floresy, fantasmagorie. Niewiele tu po mnie, niewiele tu po mnie, po mnie, po mnie.
Nie mam kurwa czwórki.
Nie poczekają.
Czekaj.
Nie poczekają, ni chuja, bo po co?
Ale co mi kurwa, że wykręcę kółko?
Ale wykręcisz kółko, wyjmiesz, przełożysz, bo rozsuniesz wózek.
Tak, dokładnie.
To ten, co nie umie założyć łańcucha.
Na chuj będziesz, kurwa. Nie rozpinaj go.
Dobrze, jak go rozepnie, będzie łatwiej wtedy, bo wyciągnie i założy z powrotem.
Tak, on ma tą.
Gorzej kurwa, jak zgubię kurwa te.
No w tej trawie to bym, wiesz.
Ach. Kurwa mówię, coś mi brzęczy, wózek kurwa się pierdoli czy co?
Zresztą, żeś przełożył na tym, tak samo jak ja, nie wiedziałem jak założyć.
Wózek w Eseliksie ciężko rozjebać.
Ja też się tak pomyliłem i mi tarło.
Kurwa.
I to teraz dopiero się jodłeś?
Ta, no dzisiaj zakładałem łańcuch.
Łanie tyrał kurna łańcuch dzisiaj cały dzień.
Jeśli są razem, to tylko na zdjęciach. Tak dobrze się bawią na ważnych przyjęciach, na galach, na balach, na spędach, na trendach.
Tu masz jeszcze ten na bidon drugi, ewentualnie, wiesz tam. Ten tutaj.
Wszyscy celują, by być w pierwszych rzędach.
Uwaga, uwaga, bo mogę polać.
Po którymś spędzie osiąga się wprawę. Jak dobrze udawać, że świetnie się bawię. Jak trafić miejsce w pobliżu kamer. Jaki jest modny dziś bukiet manier. Sama śmietanka, pełna kultura. Najbliżej kamer, najbliżej króla. Sama śmietanka, pełna kultura. Najbliżej kamer, najbliżej króla.
Z uśmiechniętych na wszelkich spędach spogląda wielka, głęboka nędza. Wie ona o tym, że oto po tym, jak zgasną światła, ktoś rzuci błotem, że znikną w tej chwili uśmiechy, uściski, że obcy będzie ten, co był bliski. Kurtyna spada, nędza zostanie, wszystkie uściski zostały sprzedane. Sama śmietanka, pełna kultura, najbliżej kamer, najbliżej króla. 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 Sama śmietanka, pełna kultura, najbliżej kamer, najbliżej króla.